Na śląskich drogach w 8 wypadkach zginęła niestety jedna osoba. Była to piesza, ponad 90-letnia kobieta. Ujawniliśmy 66 nietrzeźwych kierujących w tamtym roku podczas okresu wielkanocnego, a w tym roku było tych osób znacznie, znacznie więcej, ponad 100.
Dzisiaj po raz kolejny Fundacja Trzeźwość imienia Krzysztofa Gmyrka we współpracy ze Śląską Policją łączy siły, aby przeprowadzić działania profilaktyczne i wszystkich tych kierowców, którzy dzisiaj właśnie będą prezentować postawę wzorcową, będziemy nagradzać takimi brelokami, symbolem akcji Prowadzę, jestem trzeźwy. I z tego miejsca chcemy zaapelować o to, aby nie tylko ci, którzy prowadzą pojazdy, ale również osoby z otoczenia reagowały. Zabierajmy kluczyki, reagujmy, wzywajmy takiej osobie taksówkę, a w ostateczności sięgajmy po drastyczne środki i wzywajmy służby, wzywajmy policję. Także jeszcze raz apelujemy, jeżeli spożywamy alkohol, nie prowadzimy, te dwie rzeczy nigdy nie mogą iść w parze.
Nie ma takiej ilości, która w jakiś sposób nie upośledzałaby naszych zmysłów i byłaby taką bezpieczną ilością. Czasami mówi się, wypiję tylko jedno piwo i mogę prowadzić pojazd. Nie ma takiej miary, na podstawie której możemy spożyć jakąś ilość alkoholu i być pewnym, że w tym momencie podczas zdarzenia drogowego we krwi lub wydychanym powietrzu nie wykaże się nam alkoholu, który jest już wartością zabronioną.
Jakie uczucie w goglach? No na pewno nie warto pić alkoholu, no bo nic nie widać, nic nie widać. Linia się rozmywa.
Okej, czyli trudno się widzi, ciężko jest.
Bardzo ciężko, bardzo ciężko.
Jeśli mówimy o osobie, która jest w stanie nietrzeźwości, czyli przekracza te pół promila, no to oczywiście zatrzymanie prawa jazdy, kara grzywny i oczywiście aktualnie 10 punktów karnych, a już od końca września tych punktów ma być 15. Jeśli taka osoba spowoduje zdarzenie ze skutkiem śmiertelnym, naraża się na bardzo poważną odpowiedzialność karną, nawet z pobytem w więzieniu, więc w zakładzie karnym, więc w tym momencie reagujemy i to nie jest żaden zły przykład, że jeżeli ktoś zadzwoni i poinformuje nas, bo po prostu dba o to, aby nie stała się tragedia.